Dziś case study, czyli historia jednej z Was. Sprawdź, czy też miałaś podobną sytuację. Jak spotkać odpowiedniego mężczyznę i zbudować szczęśliwy związek? Nazywam się Zuza Górska-Kanabus i zapraszam Cię na podcast Od samotności do miłości, który jest częścią programu transformacyjnego Kierunek Małżeństwo. Dzisiaj case study opisane w ankiecie do podcastu, czyli w takim miejscu, gdzie możesz zadać swoje pytanie. Link do ankiety znajdziesz w opisie odcinka. Na początek właśnie to pytanie jest trochę dłuższe. Zuza, poznajesz chłopaka, który ma wiele ważnych dla ciebie cech. Jest dobrze wychowany, pracowity, odpowiedzialny, dobrze cię traktuje i macie dość podobną wizję przyszłości. Można powiedzieć, że ogólnie wszystko się zgadza i w swoim życiowym postępowaniu, czy tam życiowym postępowaniem, chłopak daje poczucie spokoju i bezpieczeństwa. Super, no nie? Jednak w praktyce, tak na co dzień, po prostu nie czujesz tej energii. Podprogowo odczuwam, że chłopak ma w sobie dużo zmęczenia, przygnębienia, nie za bardzo umie stawiać granice, jest wycofany. Sam mówi, że często się martwi i stresuje. Ta dziewczyna dodaje też, że już sama zaczyna wchodzić w rolę terapeutki, żeby zrozumieć, skąd u niego ten stan i jakoś sprawić, by chłopak stał się szczęśliwszy, a przez to zaczął mieć dla niej bardziej taką atrakcyjną tą energię, czyli żeby się tak atrakcyjnie zachowywał. Dodała również, że pytała go, czy rozważał psychoterapię bądź inne stany poprawy, sposoby poprawy stanu psychicznego. Jednak on nie do końca widzi problem, a może nie zdaje sobie z tego sprawy, to trudno powiedzieć. Że właśnie, że można coś zmienić, żeby stać się w życiu lżejszym, takim w kontakcie, no nie? I że odbiera go jako takiego miłego chłopaka, aż nazbyt, nazbyt miłego. Automatycznie ona też wchodzi w takie bycie miłą, ale po spotkaniach zaczyna czuć się zmęczona. Rozum widzi w nim opcję na fajnego partnera na życie, z którym można współpracować, a serce jest znudzone. Empatycznie jest mi przykro, że chłopak nie widzi do końca swojej wartości, jest niepewny siebie, dodaje tutaj słuchaczka. I na koniec, że nie chce ulegać tylko emocjom, a raczej ich braku, a jednocześnie żyje przekonaniem, że dobra miłość zaczyna się od euforii, radości i poczucia, że po prostu ciągnie mnie do tego chłopaka. Randkują już ponad miesiąc i ona chce być uczciwa i podjąć decyzję. No i co zrobić w tej sytuacji? Bazuję tylko na tym, co ona napisała, jak ja bym to zinterpretowała. No, musi być harmonia między sercem i rozumem. No nie? Jakby w miłości masz iść za głosem serca i wziąć ze sobą rozum. I zobacz, tutaj bardzo fajnie rozumowo to wszystko wygląda. Tylko jednej rzeczy chyba nie dostrzega rozum, którą podpowiada serce. Być może ten chłopak no, albo ma depresję, albo właśnie przez brak granic jest tak już zmęczony, wypalony, że nie ma tej energii. I kochana, ty nie możesz mu pomóc.
Może to zrobić terapeuta, ty możesz coś zasugerować, możesz pokazać drogę, ale tą ścieżką on musi iść sam. Nie? Więc e, oczywiście możesz mu w niej towarzyszyć, ale jeżeli wchodzisz, już czujesz, że wchodzisz w rolę terapeutki, no to nie jest dobre. No to nie jest dobre, szczególnie <laughs> jak to jest pierwszy miesiąc znajomości, nie? Bo później, um, nawet w małżeństwie nie wchodzisz w rolę terapeutki, a raczej um, starasz się być wsparciem i wysyłasz, ewentualnie jak mąż ma problemy, no wysyłasz go do psy- psychologa, może do psychiatry, jak widzisz, że to jest depresja. I, i w ten sposób pomagasz, po prostu wspierając, ale ta praca, to wychodzenie, to budowanie własnej mm, wartości, stawiania granic, no to jest praca tego mężczyzny ze specjalistą. Bliska osoba tego nie robi. Znaczy jakby nie może, no bo to jest inny układ. No, no nie da się. <laughs> Nawet jakbyś się chciała, jakbyś chciała. I no ja bym tak przed podjęciem decyzji usiadła i właśnie posłuchała rozumu i serca jednocześnie. I, i to może być taki żal, że to jest opcja, że mogłoby być fajnie. Tylko sprawdź, zobacz, jak jest w rzeczywistości. On ma potencjał, no nie? Mógłby być naprawdę fajnym chłopakiem. Mógłby być, to jest potencjał. Tylko czy ten potencjał się urzeczywistnia, czy pozostaje w takiej, takim obszarze potencjału. To tyle. Dziękuję za wysłuchanie. Jeżeli odcinek Ci się podobał, to kliknij łapkę w górę, zostaw subskrypcję i udostępnij ten materiał, gdzie się da, aby czynić ten świat mniej samotnym miejscem. Zapraszam Cię też do wsparcia rozwoju tego kanału na PATRONITE. W opisie odcinka znajdziesz informację, jak możesz to zrobić. Do usłyszenia. Cześć!